Witam was w szybkim odcinku, gdzie pokażę wam nowe stroje, jakie są dostępne. O, tutaj już pod stroj 25 i pyk. Są takie jakieś świąteczne. To nie sobie biorę, spoko. Sala Mikołaj. Tu są stroje Mikołaja, ale są jakieś złego Mikołaja, <laughs> brudnego Mikołaja i jak jest? Wtrętnego Mikołaja. Wstrętnego znaczy, kurwa.
Let me know if you need a hand, okay?
Gdzie tam było? Bo tutaj jeszcze są takie o. Taki kurwa Mikołaj. I chyba tyle. Mi się wydaje, że są jeszcze dostępne. Może pewnie będą jakieś topy, koszulki czy coś. O, tutaj są świąteczne koszulki. Swetry.
Somebody say something?
Dużo tego jest. 69 koszulek. Znaczy koszulek, swetrów. Marynarki. Piżamy świąteczne. Tu jeszcze coś jest? Nie, to nie to. Tutaj też nie. Suknie, topy. Nie, to tutaj nie ma. Pewnie w czapkach coś będzie. Nauszniki, kaski, czapki świąteczne. Mogę jakoś tak wyżej wziąć? No nie, nie mogę. Ale Lipton.
Oh, I'm sorry. I thought
Co to są? To jest normalna czapka przecież. <laughs> Odwrócona czapka ho ho ho. To nieźle. A, że ho ho ho, takim gangsterskim tym jest. Takim napisem. I tyle. Dalej. Nie, dalej już nic nie ma. Spodnie. Pewnie spodnie też jakieś będą. Świąteczne. Tu akurat mało jest. Dobra, możemy pojechać jeszcze zobaczyć. O, tutaj mam jeszcze buty w ogóle.
this sucks.
Buty świąteczne. Ale są tylko te takie krasnala tego. Pyk, jeszcze jedziemy zobaczyć maski. Tutaj.
W ogóle nagrywałem odcinek przed chwilą ten. Tylko tamten, ten z nowymi samochodami. Tylko pewnie go zobaczycie później. Bo jednak on tam trochę będzie więcej ważył. Pewnie później się wrzuci. O Jezu, są już wypadki <laughs> na śniegu. Więc taki samochodzik mega fajny wyszedł. Zobaczycie, jak będę go ulepszał w odcinku, pewnie który będzie trochę później, tam nie wiem, z godzinkę, dwie. Zobaczymy, jak to się jeszcze wrzuci. Jak szybko miniaturki zrobię. To pewnie przy moim tempie to może tak, że to wyjdzie w kolejny rok, <laughs> że w kolejne święta. Znaczy ostatnio się poprawiłem. Wrzucam częściej filmy. Jestem regularniejszy. Nie wrzucam teraz przynajmniej filmów z czerwca na przykład, kiedy są święta. Znaczy chyba nie wrzuciłem żadnego, jeszcze nie jestem pewny. Dobra, jedziemy. Już jesteśmy przy maskach. Ten gościu dalej w koszulce. Ja też w sumie. I maski. Zwierzęta, postacie świąteczne. <laughs> O, ten krasnal ma szluga w mordzie. Co jest? <laughs> Elf ze szlugiem w mordzie. No nie. Kurczaki. Też indyk, taki kurczak. <laughs> Mikołaj też masz tą, on ma cygaretę taką. <laughs> Co jest? A co te Mikołaj, co zawsze co roku są. I tutaj już potwory, nie? To potwory też są normalnie. I tyle. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał z pokazaniem nowych stroi, to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach z GTA 7.